Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Procedura jest wygodna, bezbolesna i podobna do ultradźwięków. Pod koniec zabiegu wykonywany jest masaż drenażu limfatycznego, który usuwa produkty rozpadu tkanki tłuszczowej. Rezultaty oddziaływania są widoczne już po pierwszym zabiegu. Efekty liposukcji kawitacyjnej, punktowa eliminacja złogów tłuszczu, redukcja cellulitu i innych nierówności skóry, zmniejszenie opuchlizny. Standardowy kurs składa się z 6 zabiegów trwających 30 do 90 minut, które są przeprowadzane nie częściej niż raz w tygodniu. Przypadki, w których nie można stosować liposukcji kawitacyjnej, karmienie piersią i ciąża, tatuaże, krwiaki i rany w obszarze ekspozycji, różne zaburzenia krzepnięcia krwi, choroby układu moczowo-płciowego, choroby serca i płuc, zapalenie wątroby, choroby onkologiczne, korekta sylwetki za pomocą mezoterapii. Mało która dieta jest w stanie poradzić sobie z cellulitem i luźną skórą. Mając takie problemy, warto przynajmniej kilka razy odwiedzić specjalistę od mezoterapii. Nieznane terminy przerażają wiele kobiet, ale nie ma się czego bać. Mezoterapia polega na wprowadzeniu w problematyczne miejsca specjalnego roztworu składającego się z minerałów i witamin. Zabieg powinien być wykonywany nie tylko w przypadku nadwagi. Jeśli po utracie wagi masz zwisającą skórę, utworzyła się pomarańczowa skórka lub chcesz uzyskać większą objętość pośladków i piersi, mezoterapia rozwiąże te problemy. Liczba sesji jest określana przez specjalistę kliniki lub salonu. Średnio, aby pozbyć się cellulitu, potrzeba co najmniej 10 zabiegów. A jeśli obszar problemowy jest wystarczająco duży, możesz potrzebować 100 zastrzyków. Przeciwwskazania, choć nieliczne, jednak istnieją. Niedozwolone jest przeprowadzanie zabiegu podczas ciąży, z grzybiczymi chorobami skóry, przy gorączce lub stanach podgorączkowych, w przypadku reakcji alergicznych na niektóre substancje chemiczne. Jak wykonywane są niektóre procedury? Fale ultradźwiękowe stosowane w kosmetologii wnikają na głębokość 4 do 5 cm w głąb ciała. Tam wibracje są przekształcane w energię cieplną. W ten sposób zwiększa się mikrokrążenie, wzrasta aktywność enzymów wewnątrz i między komórkami. Zwiększa się tempo metabolizmu, a substancje aktywne są uwalniane przez warstwę rogową skóry. Elektroterapia pomaga rozbić nadmiar tłuszczu na cząsteczki, które mogą być łatwo trawione przez organizm. W tym przypadku elektrody igłowe są wprowadzane bezpośrednio do tkanki tłuszczowej. Możliwe jest również zainstalowanie ich na ciele, ale wtedy efekt zabiegu będzie mniejszy. Komórki nie umierają, a jedynie stają się mniejsze. Ponieważ ludzkie ciało gromadzi dużo wody, prowadzi to również do odkładania się tłuszczu, przybierając na wadze, a za pomocą sprzętowego drenażu limfatycznego płyn ten jest usuwany z organizmu. Wraz z nim usuwane są również toksyny. Elektromiostymulacja służy do treningu mięśni, przywrócenia ich napięcia, aktywności dopływu krwi i odpływu limfy. Mikroprądy są z reguły stosowane w kompleksie procedur leczenia cellulitu. Dzięki tej procedurze skóra staje się bardziej elastyczna, zwiększa napięcie mięśni. A ile kosztują zabiegi aparaturowej korekty sylwetki? Ceny w różnych gabinetach kosmetologii aparaturowej mogą się znacznie różnić. Średnio koszt zabiegów w klinikach w Moskwie będzie następujący. Terapia ultradźwiękowa będzie kosztować 2100 rubli za sesję. Elektrolipoliza będzie kosztować nieco drożej, 2300 rubli za sesję. Cena za drenaż limfatyczny aparatu wyniesie od 3500 rubli za sesję. Za elektromiostymulację zapłacisz od 1050 do 4550 rubli. A jeśli kupisz leczenie mikroprądami, będzie to kosztować 3000 lub więcej rubli. Jeśli chcesz zrobić okład zimny, antycellulitowy, tonizujący, modelujący, będzie to kosztować 3100 rubli. Można kupić takie urządzenia do korekcji sylwetki, ale są one drogie. A co mówią klienci? Wiktoria L., 33 lata, nadwaga nie przeszkadzała mi zbytnio. Ogólnie rzecz biorąc, nie czułem tego i nie czułem, ale zbyt wiele nagromadziło się w udach. Pojawiły się nierówności, zwiotczenia. Poszedłem na plażę i wstydziłem się rozebrać. Znajomy poradził mi, abym udał się do kliniki, w której wykonują aparaturową korektę sylwetki. Początkowo chciałem sam kupić urządzenia, ale ceny nie były tanie. Ogólnie rzecz biorąc, miałem 10 procedur trwających 40 minut. Teraz mogę powiedzieć, że moje ciało się zmieniło. Zniknęły fałdy na brzuchu, nie ma dodatkowej objętości w udach. Skóra na przedramionach napięła się. Czułam się, jakby zdjęto ze mnie ciężar. Angelina Scheżo, 27 lat. Byłam torturowana przez cellulit po urodzeniu dziecka. Pojawił się na udach, pośladkach i brzuchu. Czytałam opinie w internecie. Aby się go pozbyć, poszedłem do kliniki kosmetologii. Miałem terapię ultradźwiękową i elektrolizę. Po kilku sesjach zauważyłam, że moje pośladki się napięły, tłuszcz z ud zniknął, a brzuch stał się mniejszy. Lekarz zalecił mi ograniczenie ilości spożywanego jedzenia. Teraz cieszę się, że skorzystałam z tych technik, aby poprawić swoją sylwetkę.
// versła ru slash usługi slash aparatnaja kosmetologia slash aparatnaja korrekcja figury slash https://facelift guru slash plastika slash samy efektywne aparatne procedury dla korekcji figury html https://www kis ru slash content slash estetyka medicina slash kosmetologia slash kurs na sowerszenstwo 8 efektywnych aparatnych metodik korekcji figury slash http://nocik ru slash aparatnaja korekcja figury html masaż LPG. Zabieg ten jest wskazany w przypadku cellulitu, niskiej elastyczności skóry, obrzęków i miejscowych złogów tłuszczu. Niechciana warstwa w obszarze problemowym jest napinana za pomocą specjalnych rolek. Pod nimi powstaje efekt próżni, dzięki któremu skóra jest ugniatana. W efekcie pobudzone zostaje krążenie krwi, zwiększając metabolizm w komórkach. Efekt będzie zauważalny nawet po jednej sesji. Zaleca się wykonanie łącznie 6 sesji w celu utrwalenia efektu. Masaż LPG wykonywany jest wyłącznie na specjalnym kombinezonie, który zakładany jest przed sesją. Składa się on z elastycznej tkaniny endermologicznej, która zapewnia higieniczną procedurę. Ponadto kombinezon zmniejsza ból podczas przesuwania urządzenia po ciele, nie pozwala na nadmierne rozciąganie skóry. Wpływ dysz może być różny, od relaksującego do agresywnego, rozbijającego komórki tłuszczowe. Zabiegi kosmetyczne na odchudzanie. Wszystkie procedury promujące utratę wagi są podzielone na kosmetyczne i sprzętowe. Te ostatnie są bardziej skuteczne w osiąganiu wyników, ale nie są tak bezpieczne, ponieważ mają większą liczbę przeciwwskazań. Z tego powodu wiele kobiet wybiera zabiegi kosmetyczne na odchudzanie w salonach. Charakteryzują się one delikatnym i relaksującym działaniem. Do takich zabiegów należą kąpiel. Wysoka temperatura zwiększa krążenie krwi, przyspieszając w ten sposób proces spalania tłuszczu. Fitobochka wykonana z cedru reprezentuje mini saunę. Ma na celu usunięcie nadmiaru płynu, zmniejszenie objawów cellulitu. Okłady i maski. Procedury te są bardzo podobne do siebie. Są gorące lub zimne. Przed samą sesją ciało jest szorowane, a następnie pokryte profesjonalnymi środkami, w tym aktywatorem Thalasso. Owijanie wpływa na cellulit, usuwa toksyczne substancje, odżywia skórę. Masaż. Charakter kosmetyczny jest głównie ręczny. Inna odmiana, akupunktura, która wpływa na specjalne aktywne punkty ciała. Zabiegi masażu dają efekt drenażu limfatycznego, poprawiają przepływ krwi, napinają kontury ciała, redukują cellulit. Cennik.
Za jeden zabieg, wcieranie, mikromasaż i głębokie zanurzenie preparatów leczniczych i pielęgnacyjnych w skórze za pomocą ultradźwięków. Fonoforeza. Słabe prądy impulsowe aktywnie wpływają na procesy regeneracyjne w skórze. Wpływ mikroprądów na mięśnie tłumaczy się normalizacją procesów metabolicznych w poszczególnych włóknach mięśniowych, a także poprawą mikrokrążenia w mięśniach, co pozwala na niechirurgiczny lifting ciała i leczenie cellulitu. Ujemny nacisk wywierany na skórę, który jest naprzemienny. Okresowe zmiany ciśnienia prowadzą do napięcia i rozluźnienia mięśni, liposagę, duże słoiki, korekcja złogów tłuszczu, ujędrnianie mięśni, masaż próżniowy, małe puszki, drenaż limfatyczny, masaż antycellulitowy, aparat LPGK i module, zmechanizowany masaż rolkowy, opatentowana metoda endermologii. Metoda polega na oddziaływaniu na obszary problemowe specjalnie opatentowaną techniką, będącą połączeniem cyklicznego masażu podciśnieniowego i mechanicznego masażu rolkami. Efekt jest zapewniany przez działanie samoczynnie poruszającego się specjalnie zaprojektowanego manipulatora. Poprawa struktury skóry, skuteczne leczenie cellulitu, otyłości, blizn, rozstępów i łagodzenie bólu mięśni. Wynik poprawia się o 20% dzięki wstępnej sesji w kapsule parowej Dermalafe Spayet. Kurs składający się z 10 sesji mezoterapia bez iniekcji, bez bólu, aparat Acthyderm Włochy. Stosowana jest specjalna elektroda w kształcie ołówka. Elektroda w sposób ciągły generuje słabe impulsy prądu elektrycznego, pod wpływem których w skórze otwierają się mikrokanały elektropory, prowadzące do głębokich warstw. Zanim kanały te zamkną się po kilku minutach, koktajl składników terapeutycznych elektrorepulsja jest wstrzykiwany w leczony obszar za pomocą wałka, podobnego do konwencjonalnego wałka dezodorantu, za pomocą prądu galwanicznego. Programy antycellulitowe i spalający tłuszcz wykorzystuje prądy wysokiej częstotliwości, radiofrekwencja, do głębokiego podgrzewania skóry. Natychmiastowy efekt. Włókna kolagenowe w skórze kurczą się pod wpływem ogrzewania i napinają skórę. Efekt opóźniony. Podgrzane komórki skóry zaczynają produkować dużo nowego kolagenu. Kolagen zapewnia lifting skóry. Uda, wewnętrzna, tylna lub przednia powierzchnia, ramiona, wewnętrzna powierzchnia, dłoń, grzbiet dłoni. Urządzenie ma trzy efekty. Sonoforezę, promieniowanie podczerwone i promieniowanie ultradźwiękowe o częstotliwości 30 kHz, bezpośrednio kawitacja. Działanie sonoforezy. Ultradźwięki o częstotliwości 1 MHz sprzyjają głębokiej penetracji stosowanych koncentratów lipolizy. Działanie promieniowania podczerwonego, IR, przygotowuje skórę do zabiegu liposukcji ultradźwiękowej. Wpływ ultradźwięków.
Istota techniki kawitacji. Ultradźwięki o niskiej częstotliwości wywołują falę akustyczną, która prowadzi do powstawania mikropustek, pęcherzyków w cieczy. Pęcherzyki, zwiększając swój rozmiar, upłynniają tłuszcz i usuwają go z komórek. Jak diagnozowane są złogi tłuszczu? Gdy tylko pacjent przekroczy próg gabinetu lekarskiego, lekarz ocenia wygląd osoby, tak rozpoczyna się wstępna diagnoza. Następnie rozpoczyna się żmudna praca nad stworzeniem ogólnego obrazu i późniejszą korektą sylwetki, zbieranie wywiadu, ustalenie rodzinnych predyspozycji do otyłości, obliczenie minimalnej i maksymalnej wagi po 20 roku życia, określenie czasu trwania procesu odkładania się tłuszczu, zapoznanie się ze stylem życia pacjenta, analiza nawyków żywieniowych, ocena stanu zdrowia. Aby określić, czy obawy kobiety lub mężczyzny są uzasadnione, specjalista stosuje metodę obliczania wskaźnika masy ciała, BMI. Na tym praca lekarza się nie kończy, musi on określić charakter rozmieszczenia tkanki tłuszczowej na ciele, obliczając stosunek obwodu talii, WC, i obwodu uda, WC. Aby ocenić stopień odkładania się tłuszczu, lekarz mierzy fałdy skórne, ultradźwięki, magnetyczny rezonans jądrowy, tomografia komputerowa, densytometria rentgenowska są wykorzystywane jako ciężka artyleria w diagnostyce złogów tłuszczu. Dietetyka i korekta sylwetki. Jeśli nie chcesz przeprowadzać powyższych terapii, spróbuj oczyścić organizm z toksyn i toksyn za pomocą postu, który może trwać od jednego dnia do miesiąca. Podczas jednego okresu postu można nie tylko oczyścić się, ale także schudnąć, ponieważ organizm będzie pobierał energię ze swoich rezerw. Po poście ważne jest, aby wybrać odpowiednią dietę. Surowo zabronione jest natychmiastowe atakowanie żywności. Jeśli planujesz wrócić do swojej zwykłej diety, rób to stopniowo, w oparciu o wzór, liczba dni postu równa liczba dni regeneracji. Po dniach głodu najlepiej trzymać się diety jajeczno-grapefruitowej. Grapefruit ma świetne właściwości spalające tłuszcz, a jajka pozbędą się uczucia głodu. W ciągu dnia należy zjeść 12 jajek i 4 grapefruity. Poniżej znajduje się dzienne menu, którego nie można zmienić. Śniadanie, 3 jajka bez żółtek, 1 owoc i ziołowa niesłodzona herbata. Obiad, 4 jajka, z których 2 mogą być zjedzone z żółtkiem. Spożywać również grapefruita. Pić zieloną herbatę lub przygotowaną wodę. Podwieczorek, 1 grapefruit. Kolacja, podobna do menu śniadaniowego. 3 białka jaj, grapefruit i herbata. Ogólne zasady.
Prawie wszystkie obszary ciała, które są podatne na negatywne zmiany zewnętrzne, można skorygować. Za pomocą metod sprzętowych można poradzić sobie z celulitem, zmniejszyć warstwę podskórnej tkanki tłuszczowej, ujędrnić mięśnie i skórę. Aby jednak zadziałały, konieczne jest spełnienie kilku warunków. Należy zidentyfikować przyczynę problemu. Jeśli do pojawienia się niedoskonałości figury doprowadził niewłaściwy styl życia, dziedziczna skłonność do pełności, przejściowe zmiany hormonalne, efektu zabiegów sprzętowych można spodziewać się bez wątpienia. Jeśli za problem odpowiedzialna jest choroba, należy najpierw się jej pozbyć, a następnie skorzystać z metod sprzętowych. Zabiegi powinny być wykonywane przez lekarza. Każda technika sprzętowa ma poważny wpływ na organizm, mimo że jest ukierunkowana na zlokalizowane problemy. Specjalista wybierze sposób użycia aparatu dla konkretnego pacjenta, biorąc pod uwagę jego cechy, doradzi, czy możliwe jest łączenie procedur, jak to zrobić, aby uzyskać najlepszy wynik. Korekta powinna być uzupełniona odpowiednią dietą i reżimem picia, aktywnością fizyczną. Techniki sprzętowe stymulują metabolizm, inne reakcje biologiczne w organizmie. To samo dotyczy diety i sportu. Dlaczego ludzie stają się otyli? Mężczyźni i kobiety tyją na różne sposoby. Jednak każdy z nich prędzej czy później wpada w pułapkę własnych procesów fizjologicznych. Gdy tylko talia głowy rodziny osiąga 95 cm obwodu, a mężczyzna ma brzuch, który coraz bardziej przypomina arbuza, możemy stwierdzić, organizm cierpi na brak męskiego hormonu, testosteronu. To właśnie ten ostatni stoi na czele procesu spalania tłuszczu i korekty męskiej sylwetki. Kiedy występuje niedobór hormonu, atrakcyjne i reliefowe ciało zaczyna się zaokrąglać, widoczne stają się złogi tłuszczu na ramionach, plecach, klatce piersiowej, a zwłaszcza na brzuchu. Nagromadzony tłuszcz wyzwala produkcję żeńskiego hormonu estrogenu. To on sprawia, że kobieta jest tak atrakcyjna i pociągająca. Mężczyzna jest uwięziony, a proces odkładania się tłuszczu trwa. Jestem gruba. Kobiety w rodzinie, niezamężne, nastoletnie dziewczęta, a nawet samotne kobiety w podeszłym wieku powtarzają niestrudzenie. W przeciwieństwie do mężczyzn, ciała kobiet są zaprogramowane do tworzenia złogów tłuszczu. Estrogen stoi na straży, tworząc uwodzicielski kształt sylwetki. Wszystko byłoby niczym, gdyby nie okoliczności zewnętrzne, które, nawiasem mówiąc, są identyczne jak u mężczyzn. Mowa o wieku, chorobach, stresie, siedzącym trybie życia, nieodpowiedniej diecie. Czynniki te prowadzą do nadmiernej produkcji tkanki tłuszczowej. Kobieta dostaje nieatrakcyjny dodatek do swojej figury, złogi tłuszczu, celulit na udach, pośladkach, brzuchu. Ok, przytyła, przyzwyczaiła się i zaczęła się uspokajać. Nie będę wiecznie tyć, kiedyś to się skończy. Okazuje się, że nie. Komórka tłuszczowa nie tylko jest w stanie powiększyć się i przekroczyć swój rozmiar o 400 razy, ale także ma pamięć. Raz stając się otyłą, komórka zawsze będzie próbowała przytyć. Ta okoliczność zmusza jej właściciela do trzymania się blisko lodówki. Gdy tylko otyłość znajdzie się w punkcie X, powstają nowe komórki, które wkrótce dołączą do złogów tłuszczu. Oto jest błędne koło. Sposoby i metody korekcji sylwetki. Nowoczesne technologie w dziedzinie kosmetologii i estetyki oferują szeroką gamę metod korekcji, od ćwiczeń po chirurgię. Wszystkie metody są warunkowo podzielone na cztery duże grupy: podstawowe, rozszczepianie tłuszczu, drenaż, usuwanie nadmiaru, pomocnicze, poprawa krążenia krwi, profilaktyczne, prawidłowe odżywianie i aktywność fizyczna. W procesie korekty uważa się za idealne wykorzystanie wszystkich powyższych grup. Dobór określonych metod korekcji w każdej z grup odbywa się zawsze indywidualnie. Z kolei każda grupa podzielona jest na podgrupy, które obejmują różne metody korekcji sylwetki. Główna grupa ma taki wpływ na organizm jak lipoliza, rozszczepienie tłuszczu i zmniejszenie liczby komórek tłuszczowych i składa się z następujących technik: mezoterapia, kawitacja, ozonoterapia, elektroliza, masaż LPG itp. Na przykład kawitacja, oparta na usuwaniu tłuszczu z komórek poprzez ich zapadanie się, jest uważana za innowacyjny zamiennik liposukcji. Grupa drenująca ma na celu usunięcie toksyn, szkodliwych substancji z organizmu i wykorzystuje następujące techniki: presoterapię, talasoterapię, masaż LPG itp. Grupa pomocnicza obejmuje metody poprawiające krążenie krwi, które razem wzmacniają efekt grupy głównej i drenującej w modelowaniu sylwetki. Do metod grupy pomocniczej powszechnie zalicza się różne rodzaje masażu, ręczny, aparaturowy, w tym masaż LPG, zabiegi fizjoterapeutyczne, sposoby poprawy kondycji skóry, np. termolifting, który bezoperacyjnie napina skórę, przywraca jej strukturę i odpowiednio działa odmładzająco. Grupa profilaktyczna przyczynia się do utrzymania już osiągniętych wyników korekcji w następujący sposób: racjonalne odżywianie i ćwiczenia fizyczne, a także produkty kosmetyczne i techniki, które wspierają osiągnięte wyniki, NP. Masaż LPG. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że wyjątkowość masażu LPG w korekcji sylwetki polega na jego uniwersalności, gdyż występuje on we wszystkich czterech grupach. Masaż wyszczuplający. Klinika Wostmed praktykuje różne rodzaje masażu odchudzającego. Jednym ze sposobów walki z nadwagą i cellulitem, stosowanym przez specjalistów kliniki Wostmed, jest masaż manualny. Pomaga on nie tylko pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej, ale także poprawia krążenie krwi w organizmie, aktywuje wymianę substancji, dzięki czemu skóra staje się bardziej elastyczna i jędrna. Cennik usług obejmuje masaż ogólny całego ciała. Dostępne są również masaże na konkretne obszary problemowe. Może to być masaż brzucha na odchudzanie, rozpracowanie złogów tłuszczu po bokach, masaż okolic ud lub pośladków itd. Masaż próżniowy wykonywany przez specjalistów kliniki pomoże skutecznie i w krótkim czasie rozwiązać problem z cellulitem, usunąć rozstępy i poprawić elastyczność skóry. Działanie tego typu masażu polega na naprzemiennym nacisku powietrza na obszary problemowe. W rezultacie zwiększa się napięcie mięśni, komórki tłuszczowe są rozbijane, a synteza kolagenu jest normalizowana. Oprócz opisanych powyżej technik masażu, klinika oferuje również masaż akupresurowy. Ma on na celu aktywację biologicznie aktywnych punktów ludzkiego ciała. Pomaga to poprawić trawienie, szybsze usuwanie toksycznych substancji i produktów rozkładu z organizmu. W rezultacie stabilizuje się proces przemiany materii, co ma pozytywny wpływ na cały organizm. Oferowany jest również masaż z drenażem limfatycznym na odchudzanie. Dzięki odpływowi limfy następuje skuteczne usunięcie nadmiaru płynów z organizmu i wyeliminowanie zastojów. Ten rodzaj masażu jest bardzo skuteczny i daje doskonałe rezultaty już po pierwszym razie. Pełny kurs drenażu limfatycznego zapewni zmniejszenie objętości ciała do 5 cm. Miostymulacja. Zabieg ten polega na oddziaływaniu na obszary problemowe impulsami elektrycznymi, które przyczyniają się do aktywacji metabolizmu w organizmie, poprawy przepływu krwi, usunięcia zastoju płynów między tkankami. Ponadto miostymulacja pomaga usunąć nadwagę i zwiększyć elastyczność skóry, nadając jej sprężystość. Na wizytę u specjalistów Centrum Medycznego Medycyny Regeneracyjnej można umówić się poprzez aplikację online lub telefonicznie. 495 565 35 do 71. Istnieje możliwość bezpłatnej konsultacji w sprawie konkretnego zabiegu. Specjaliści dobierają metodę korekcji sylwetki, biorąc pod uwagę każdy indywidualny przypadek. Korekta sylwetki za pomocą jogi. Głównymi warunkami korygowania sylwetki za pomocą jogi są prawidłowe odżywianie, oddychanie i wykonywanie czynności asan, nie wcześniej niż 3 godziny po jedzeniu. Połóż się na plecach z nogami zgiętymi w kolanach. Rozłóż nogi na boki. Następnie podnieś je najpierw o 30 stopni, po pół minucie o 60. Po kolejnych pół minuty podnieś je do 90 stopni. Stojąc prosto, odsuń ramiona do tyłu, ramiona wyprostuj, obracając dłonie do tyłu, napnij brzuch. Powoli wyciągnij ręce do góry. Podnieś ręce do góry. Stań prosto. Odwróć dłonie do siebie. Następnie cofnij miednicę. Ustaw stopy na wysokości barków. Złącz dłonie za plecami.
Zrób wdech. Podczas wydechu pochyl się do przodu, tak aby czoło dotknęło kolan. Gimnastyka dla modelowania sylwetki. Ćwiczenia to prawdopodobnie najlepsza metoda korekcji sylwetki. Poniżej przedstawiamy najskuteczniejsze ćwiczenia. Rozgrzewkę należy rozpocząć od głowy. Wykonuj okrężne ruchy głową, a następnie skręty. Następnie należy zaangażować ramiona. One również mogą wykonywać okrężne ruchy do przodu, a następnie do tyłu. Stopy rozstawione na szerokość barków, ramiona zgięte przed klatką piersiową. Wykonaj kilka podejść po 10 razy, machając ramionami do tyłu, jednocześnie je rozciągając. Skłony w lewo, w prawo, do przodu i do tyłu. Wystarczy powtórzyć ćwiczenie 10 razy. Połóż się na plecach. Unieś nogi i miednicę do góry, utrzymując pozycję z rękami na biodrach przez kilka sekund. To ćwiczenie jest lepiej znane jako brzoza. Ćwiczenie mil, stopy na szerokość barków, tułów pochylony do przodu, rozkładając ręce na boki. Następnie naprzemiennie dotykaj lewą ręką prawej nogi i odwrotnie. Ćwiczenie wykonywane jest w szybkim tempie. Bardzo skuteczne jest wykonanie ćwiczenia na mięśnie brzucha co najmniej 10 razy. Zahaczając o sofę lub inny mebel, lekko ugnij nogi. Dotknij kolan łokciami. Olej do korekcji sylwetki. Aby znormalizować metabolizm, przydatny będzie olej jałowcowy. Nie ma doskonałych walorów smakowych, więc lepiej jest upuścić olej na małą kromkę chleba lub cukru. Odpowiedni jest również olejek cyprysowy. Jedyna różnica polega na tym, że nie należy go spożywać wewnętrznie, ale brać do kąpieli. Pękanie złogów tłuszczu olej grejpfrutowy. Dzięki niemu można brać kąpiele i masaż. W walce z cellulitem najskuteczniejszy będzie masaż olejkiem cytrynowym. Ponadto jako alternatywę można stosować olej z kopru włoskiego, bazylię lub olej jaśminowy, olej z mięty pieprzowej. Do kąpieli z olejkami wystarczy tylko 10 do 15 kropli. Laserowa korekcja sylwetki. Procedura ta opiera się na działaniu lasera, co nie wiąże się z bólem i dyskomfortem. Ponadto procedura laserowa nie powoduje dodatkowego obciążenia wątroby, w przeciwieństwie do kawitacji. Korekcja laserowa jest dość skuteczna. W przypadku jednej procedury można zmniejszyć objętość do 5 cm. Zgadzam się, liczby są imponujące. Warto również zauważyć, że laser może być stosowany do dowolnej części ciała, czy to rąk, brzucha czy nóg. Zabieg w ogóle nie powoduje bólu i nie ma żadnych przeciwwskazań. Dlatego, jeśli zdecydujesz się radykalnie zmienić swój wygląd, laseroterapia jest tym, czego potrzebujesz. Efekt utrzymuje się stosunkowo długo. Sesja trwa dokładnie godzinę. Odbywają się dwie wizyty u lekarza tygodniowo przez 4 tygodnie, łącznie 8 zabiegów laserowych. Wskazania do zabiegu.
Procedury sprzętowe są szeroko stosowane w profesjonalnej kosmetologii, szybko dają pozytywny wynik bez interwencji chirurgicznej. Dlatego, pomimo stosunkowo wysokich kosztów, cieszą się dużym zainteresowaniem. Aby wybrać najlepszą metodologię, należy skonsultować się z lekarzem, który ujawni wskazania do sprzętowej korekty sylwetki. Nadwaga uzyskana w czasie ciąży, po niej lub pod wpływem stresu, przerost tkanki tłuszczowej w obszarach problemowych, obwisła skóra spowodowana szybką utratą wagi, zmniejszona elastyczność skóry, problemy z cellulitem, opadanie piersi, rozstępy, brak możliwości korekty innymi metodami.